Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca. Pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. I Biblia to wciąż Boże Słowo, skierowane do nas z głębi Jego serca, i posłuchaj dziś tych słów. A teraz, dzieci, trwajcie w Nim, abyśmy, gdy się objawi, mogli śmiało stanąć przed Nim i nie zostali zawstydzeni przy przyjściu Jego. Jeżeli wiecie, że jest sprawiedliwy, wiedzcie też, że każdy, kto postępuje sprawiedliwie, z Niego się narodził. Czy byłeś kiedyś zaskoczony niespodziewaną wizytą jakiegoś gościa? No, miałeś niewysprzątany dom, w zlewie zalegały brudne naczynia niewłożone do zmywarki, może nie byłeś odpowiednio odziany, <laughs> może nie miałaś makijażu. No po prostu czułeś się zawstydzony i przynajmniej niezręcznie. No pomyśl, że jak czytamy, przy powtórnym przyjściu Jezusa niektórzy wierzący mogą się czuć w ten sposób. Niegotowi, zawstydzeni, znalezieni w niezręcznej sytuacji. Dlatego mniej uporządkowany swój dom, posprzątany. Mam na myśli Twoje życie. Sprzątaj regularnie wszystkie pokoje, czyli mniej uporządkowane przed Panem wszystkie dziedziny życia. Pomyśl, nie wiesz, kiedy ten gość przyjdzie po swój dom, czyli po swój kościół i, i on również nie chce, aby jakiekolwiek jego dziecko było tego dnia zawstydzone i niegotowe. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.